Z czego twoim zdaniem to wynika, że Polacy szturmują Dominikanę i czy jest to prawda, czy to jest tylko mo- może i wyłącznie gadanie gościa, który ma z tego interes?
I to, i to. Dlaczego tak jest? Tutaj muszę podziękować wielkim graczom turystycznym w Polsce oraz rządowi dominikańskiemu, bo okres pandemii ostatnich trzech lat spowodował od strony dominikańskiej, że byli bardzo otwarci, mieli taką politykę antykovid. Naj, najmożniejsi tamtego świata, zakładam, że razem z rządem zdecydowali, że ten kraj należy otworzyć i nie być taki zamknięty jak basen Morza Śródziemnego, jak Stany Zjednoczone i tak dalej, i tak dalej.
To była chyba dość rzadka postawa w skali globalnej, co?
Tak, myślę, że tylko Meksyk i Zanzibar gdzieś tam był w podobnej polityce. To dlatego, że trzydzieści procent, jak nie więcej już w tej chwili biznesu w Dominikanie to jest turystyka, hotelarstwo, hmm. deweloperka. Dlaczego powiedziałem o tych dużych graczach polskich turystycznych, T U I, Rainbow i Taka? Bo oni wozili w te miejsca Polaków. I jak czterdzieści tysięcy Polaków leciało w dziewiętnastym, osiemnastym, to już w tym roku, przepraszam, w ubiegłym przyleciało osiemdziesiąt trzy tysiące Polaków. Także część z nich zobaczyła ten kraj, zobaczyła, że to nie jest tylko zamknięty resort, all inclusive, dwa tygodnie do domu, tylko że to jest piękny kraj, całkiem bezpieczny, e, mają bardzo, bardzo fajną bazę inwestycji takich e, apartamentowych. Deweloperzy są na poziomie, Włosi, Hiszpanie, Kanadyjczycy, Amerykanie i może tam coś kupimy. Bo w Dominikanie wystarczy mieć kilkaset tysięcy złotych, żeby kupić coś, co będzie nam pracowało na wynajem.
Co najbardziej przekonuje polskich inwestorów? To jest kwestia R O I, to jest kwestia pogody, architektury, stabilności prawa, czy jeszcze czegoś innego?
W Dominikanie, żeby kupić nieruchomość, nie trzeba żadnych specjalnych pozwoleń, wystarczy dowód osobisty, paszport i gotówka. Kupowanie na rynku pierwotnym to są system transz, niewielkich kosztów rezerwacji. Nie trzeba mieć tego nawet pół miliona, żeby, żeby zacząć stawać się właścicielem nieruchomości. R O I na podobnym pewnie poziomie co w Polsce czy w Europie, natomiast tam jest najlepsza pogoda na świecie. Jest lepsza niż w Azji. Ktoś to zna tam Tajlandię, Kambodżę, tego typu rejony. Parno, gorąco część, część roku. W Dominikanie jest stabilniejsza pogoda. Stabilniejsza. Nie jest to perfekcyjna, ale ja mówię, że w Dominikanie są dwa typy pogody. Jest najlepsza na świecie i tylko trochę gorsza. Właśnie w tej chwili jest taka trochę gorsza, powiedzmy czerwiec, lipiec, sierpień.
Czy jakie są parametry trochę gorszej?
trzydzieści jeden i większa wilgotność w ciągu dnia, natomiast w nocy jest dwadzieścia pięć. Tam nie ma instytu- takiego czegoś jak instytucja bluzy z długim rękawem czy długich spodni. No chyba że idziemy na jakąś fajną imprezę albo do restauracji z dziewczyną, z żoną, prawda, ze znajomymi. Także tam jak wychodzimy w klapkach rano, to wieczorem przy drinku o dwudziestej trzeciej z Cuba Libre czy, czy drinku z Chinoli, czy ich marakui, jakby jesteśmy w tym samym ubraniu. Jakby możemy oczywiście się przebierać, ale to jest rzecz jakby drugo, drugoplanowa. Jest super stabilna, fajna pogoda, ciepło przez cały rok i incydentalne sytuacje z jakąś tam gorszą pogodą we wrześniu czy w sierpniu, jakiś huragan, ale to są rzeczy naprawdę drugorzędne, one w ogóle nie wpływają na odbiór Dominikany od strony inwestycyjnej.
Czy trzeba udowadniać źródło pochodzenia pieniędzy?
No tak, tak. Natomiast wszystkie przelewy z Polski to jakby z automatu są udowodnione. Polski system bankowy to tak funkcjonuje, że ten A M L i ten w ogóle system przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy, jak lądują pieniądze do Domi- w Dominikanie z polskich kont, to one są w zasadzie niesprawdzane.
Mhm.
Natomiast jak zdarzają się nam klienci, którzy pytają się, jak tam za gotówkę kupić coś za milion dolarów i czy pomożemy w jakimś tam przesłaniu. <laughs> Także są na to sposoby.
I co, pomagacie czy nie pomagacie?
Pomagamy zaś-, zasięgnąć informacji, natomiast my jako, jako pośrednicy w, w sprzedaży nieruchomości no nie zajmiemy się transferem miliona dolarów w gotówce.
Mhm.
To jest taki wątek, bym powiedział, bardziej taki przygodowy na, na, na grę komputerową może bardziej.
Mhm. Z Dominikany nie ma ekstradycji?
Prawda, prawda, tak, tak.
Prawda.
I do Stanów, i do Polski. W Paragwaju chyba jeszcze jest, jeszcze jest bardziej kolorowa historia.
Mhm.
Natomiast tak, to prawda. Dominikana jest również wybierana przez osoby, które z wielu powodów mają jakieś tam, może nie tyle co jakieś kłopoty z prawem, ale uciekają od jakichś, jakichś kwestii administracyjnych. Jakby cóż może skromny pośrednik wiedzieć o tych sprawach więcej. Między Polską a Dominikaną nie ma żadnego bezpośredniego, dwustronnego porozumienia w żadnej kwestii. Są, my, zarówno Polska, jak i Dominikana, jest, jesteśmy sygnatariuszami różnych porozumień, do których również jest Dominikana, natomiast bezpośrednio jakby na tych samych imprezach się nie możemy spotkać.
Co to oznacza dla polskich inwestorów?
Że trudniej jest nadzorować to, co mamy w Dominikanie. To trochę może jak z kartą Revolut, że czy tam Zen, no powiedzmy trudniej jest komornikowi no, dowiedzieć się, co mamy, gdzie to jest. Trzeba zadać specjalne pytanie do odpowiedniej instytucji, to może trwać. Jak nie ma porozumienia, to te informacje, to te urzędy, banki ze sobą tak nie rozmawiają dynamicznie, jak na przykład Polska z Hiszpanią, prawda? Jak ktoś robił biznes w Polsce w latach dziewięćdziesiątych, jeszcze nawet w dwutysięcznych, to Dominikana jest bliżej tego. Jest krajem lubiącym gotówkę, jakby ten obieg tam jest wciąż jakby niezatrzymywany, tak jak u nas. Tam, abstrahując, tylko jedna dygresja, tam można wrzucić w koszty wszystko. Więc jak ktoś prowadzi działalność gospodarczą i pojechał na zakupy, na grilla, to może do, do, do działalności gospodarczej wrzucić sobie to wszystko. Także u nas to już tam naprawdę trzeba się nagłowić.
Mhm.
Trzeba mieć takiego pewnie Sławka Mentzena albo jakiegoś eksperta od niego, żeby tam wymyślił nam jakąś strukturę.
Mhm.
Tam jest trochę wolna amerykanka wciąż. I to polscy biznesmeni, a to są sto procent naszych klientów, właściciele biznesów, oni to po prostu lubią, no to jest jasne. No, uciekamy do tego, z czym żeśmy czuli się dobrze. No. Nie, mamy, mamy sentyment do tego i Dominikana nam to trochę daje.
Brak ekstradycji plus średnio wydajnie działające struktury administracyjne, plus to, że możesz wpłacić gotówkę, jeżeli masz szczęście w banku i nie zapytają skąd jest, czy te czynniki nie stymulują tego, że do Dominikany ściąga pewien element społeczeństwa, który powoduje, że poczucie bezpieczeństwa spada, aniżeli rośnie?
Może tak być, natomiast to, musieliby, to muszą być osoby, które się w ogóle jakby nie afiszują z tym. Tam oczywiście jak w każdym miejscu na świecie od jakiegoś czasu zaciska się ta pętla na przedsiębiorców, na biznes, to jest jasne. Więc nie ma takich ciągotów. My dostajemy bardzo rzadko takie zapytania, jak tam, jak spowodować, żeby można było za gotówkę z Polski kupić, nie wiem, spadek po babci, tam gdzieś w szufladzie znalezione pięćset tysięcy, jak to, jak to tam spieniężyć, prawda? To my mówimy, o, nie wiem, jak to zrobić, należy w Polsce płacić na konto i tam przelać. Natomiast wiemy, że no tam gdzieś z gazet, z lokalnych gdzieś raz na jakiś czas, że był ktoś widziany, kto może niekoniecznie tam być powinien i to rzeczywiście może być dla kogoś jakiś problem. Natomiast jakbyśmy chcieli policzyć liczbę przestępców, którzy się ukrywają w Polsce versus przestępcy, czy w ogóle ludzie z problemami z, z charakterem w Dominikanie, no to tam w ogóle nawet nie ma co mówić, no to kilka osób się znajdzie oczywiście. No.
Dominikana może się wydawać miejscem na swój sposób odległym, egzotycznym. To czy to z automatu oznacza, że również ceny nieruchomości są znacznie wyższe niż w Polsce?
Jak sobie wyobrazimy fajną nieruchomość, zajebistą nieruchomość w Polsce, czy to w mieście, czy gdzieś tam na przy plaży, na Mazurach, to w Dominikanie podobnie ciekawa jest, będzie, będzie tańsza o dwadzieścia procent, o dziesięć procent, o piętnaście procent. Tam są po prostu tańsze nieruchomości. Nad Morzem Karaibskim dziesięć minut pieszo od plaży, na osiedlu, gdzie od mieszkania oddaje się praktycznie w stu procentach wykończone, bo to też jest ważne, baseny, siłownie, kawiarnie, no to to jest rząd wielkości dziesięć tysięcy złotych za metr kwadratowy takiego siedemdziesięciometrowego mieszkania. Więc za siedemset tysięcy złotych możemy sobie kupić siedemdziesiąt metrów apartamentu, nazwijmy go, na Karaibach, na, na fajnym, strzeżonym osiedlu. No w Warszawie, z której ja pochodzę, pewnie pięćdziesiąt metrów już mi nie starczy, żeby wykończyć. Taka jest mniej więcej skala. To w Warszawie, no już o stolicy Santo Domingo nie ma co mówić, bo to nie jest ciekawy temat z punktu widzenia takiego wakacyjnych nieruchomości, a to jest główna rzecz, której my się zajmujemy. Natomiast jak ktoś chce mieć widok, rano sobie odpala tą kawkę, czy tam cygarko, kto lubi palić na czczo, to za piętnaście tysięcy złotych za metr kwadratowy już może mieć widok z tarasu swojego na Morze Karaibskie.
To nie jest coś zaporowego, patrząc na warunki, które są w Polsce powoli, zwłaszcza w dużych miastach.
Trzeba pamiętać o jednej rzeczy, w Dominikanie trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku ten apartament jest wynajęty, także to nie jest takie kupowanie trochę jak w, powiedzmy w Hiszpanii. E, warto byłoby to odczarować pewnie, że tam słońce przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. No jasne, no świeci, no ale kto był na Sylwestra w Hiszpanii, no to wie, że jest dwanaście stopni, czy tam trzynaście i się tam z tym szampanem dygoczemy, wracamy szybciutko i pijemy sobie dalej już w środku. W Dominikanie jest dwadzieścia pięć o dwunastej w nocy, jesteśmy w klapeczkach i tańczymy.
E, To jest ta, to jest ta kwestia, więc ceny są niższe, i, a pogoda jest po prostu kosmicznie fajniejsza. No.
Jakie są minusy, na które zwracają uwagę inwestorzy bądź mieszkający na Dominikanie? Na pewno coś musi być. To jest niemożliwe, że to jest raj na ziemi.
Nie. O minusach. No to tak, na pewno gorzej się jeździ niż w Polsce. Ktoś, kto słabo jeździ, to, to tam będzie się czuł niebezpiecznie. Natomiast ktoś jeździł po, po, po Włochach, po Włoszech, przepraszam, to, to Dominikana go niczym nie zaskoczy. Na przykład są takie drogi, że są dwa pasy, ale trzy samochody obok siebie. W Dominikanie to jest taki smaczek, nie ma wymogu e, posiadania przeglądu technicznego, więc jeżdżą szroty, ale jeżdżą też obok takie fury, że w Polsce to tylko na tych zlotach się znajdują, tam mm. też Ferrarki. Pospolita przestępczość, my mieliśmy taką piękną historię, byliśmy na finale ligi, finale Karaibskiej Ligi Baseballowej w dziewiętnastym roku, mieliśmy problem z akumulatorem, przyszło tam parę osób do nas w takiej gorszej dzielnicy, gdzie jest ten stadion, pomogli nam i mój kolega nieopatrznie dał facetowi swój telefon, żeby mu poświecił tam latarkę, bo już było dwudziesta trzecia. No i wszystko pomogli nam, jakieś pięćset pesos, to w ogóle za darmo, panowie. Przybiliśmy sobie piąteczki, że my tu Polonia, oni tutaj e, Dominikańczycy, wszystko fajnie, baciatka w tle grała. Odjechaliśmy pięć kilometrów i mówimy, kurde, tego telefonu nie mamy. <laughs> Także śmiejemy się do dzisiaj, że Dominikanie zostawiliśmy telefon. No facet się nie przyznał, że ma telefon, ale to jest, jaka to jest historia? Przecież mogli nas napaść, okraść, my byliśmy ze wszystkim, zepsuty samochód, no, bez, no, jakby w takiej gorszej dzielnicy.
Hmm. Trochę bezbronni byliście.
Tak, więc jakby też od legendy są o tym, że tam Dominikana niebezpieczna. Wobec siebie na pewno, natomiast mówiąc tak kolokwialnie, turysta, e, inwestor, e, Europejczyk e, jest tam, jest, jest tam traktowany trochę lepiej. E, nie jesteśmy pierwszym celem. To nie Brazylia, czy inna tam Salwadory, Nikaragua, Honduras. E, my przywozimy tam kasę.
Bycie białym ułatwia życie na Dominikanie?
No zdecydowanie. My się to oczywiście też troszeczkę trzymamy zamkniętych osiedli, ale to trzeba powiedzieć, że to jest typowe dla każdego kraju. Jeżeli ktoś zaczyna mieć trochę więcej pieniędzy, to szuka tak zwanej gated community, tam jest po prostu.
Takie enklawy.
Po prostu. I to też nie dlatego, że się odgryźć, od, czy odsunąć się od jakiegoś, od jakiejś przestępczości, tylko to są administracyjnie wydzielone jakieś osiedla. Łatwiej tym zarządzać, łatwiej tym ogrodnikowi powiedzieć, że ma tutaj to zrobić, a nie, a nie gdzie indziej. No w Polsce to było dokładnie to samo. Też my przechodziliśmy to tak, taki, od takiego społecznego budownictwa, gdzie się budowało wszędzie bloki obok, obok bloku do zamkniętych osiedli.
Mm.
Mamy te wszystkie Konstanciny, mamy ekoparki, mariny. Ja jestem z Warszawy, to warszawiacy wiedzą, co to są za miejsca. E, więc Dominikanie jest dokładnie to samo. To nie jest jakaś tam... Są enklawy bogacze. Absurdalnie, że polskie te tam Sopoty to bida. Czy tam, to podobne do jakiegoś Portofino pewnie. Jest coś takiego jak Casa de Campo. No z minusów, no jest wszystkiego mniej. Kraj się rozwija, więc na pewno jest wszystkiego mniej. Problem z usługami, jak ktoś ma laptopa, jakiegoś Macintosha, czy tam Apple'a, przepraszam, to i mu się tam coś zepsuje, to pewnie łatwiej polecieć na Florydę na weekend, tam naprawić i wrócić, niż znaleźć fachowca.
Mhm.
Jak ktoś ma specyficzny samochód, to też mu tam trzy miesiące mogą coś maglownicę naprawiać. To To takie są smaczki. Natomiast to są wszystko minusy osób, które tam mieszkają jakby na stałe. Ja teraz mówię do jakby inwestorów, którzy chcą się dowiedzieć, czy są minusy od strony jakby takiego kupowania tam, czy od strony bezpieczeństwa transakcji, to takich nie ma. No cztery dekady inwestowania Amerykanów i Kanadyjczyków, a to są, a to jest wymagający klient. On tam byle szałasu nie chce kupić, jakoś tak źle budowanego i tak dalej. Także Polak nie ma co wybrzydzać. Jeżeli ten dentysta ze Stanów, czy tam jakiś inny inwestor z, z, z jakiegoś Chicago już tam kupił, to my mamy już przetartą drogę. To o to mi chodzi. Pod względem jakby dla osób, które chcą tam być na dwa tygodnie, na miesiąc w roku, inwestują, nie ma się do czego przyczepić.
Bo może i fajnie gadasz, płynnie operujesz przykładami, ale ile sprzedałeś, zrobiłeś tych transakcji? pięć, pięćdziesiąt, więcej?
No już ponad setkę. Od czterech lat. Nie, nie, biorąc pod uwagę to, że ten pierwszy rok przed kowidem to był, to był taki, że ciekawscy tylko dzwonili. Bo de facto COVID był takim agregatem do tego, żeby się tym zająć poważnie.
Hmm.
I to jest dobry, dobry argument tego, żeby poruszyć kwestię w ogóle jakby samego tematu, przez kogo kupujemy. Ja to zawsze się z tego trochę śmieję, że Polacy, zresztą może inwestorzy z całego świata tak też mają, jadą na wakacje, mija tam tydzień i potrafią wydać milion złotych tak ad hoc. Przez kogoś, kto tam im pokaże nieruchomość. Bo jak cokolwiek pójdzie nie tak, a mamy, tak, jesteśmy w Polsce, jesteśmy w Warszawie i fizyczne, tak, Prosta siedemdziesiąt.
Macie biuro tu i tu? A w Warszawie macie takie faktyczne biuro, czy po prostu skrzynkę na listy?
Nie, nie, Prosta siedemdziesiąt w Warszawie siedzimy. Pozdrawiam Jędrzeja z tego, z tego, z tego miejsca, pewnie jest jeszcze w biurze. Trochę kupujemy tak hura optymistycznie bardzo często. Naprawdę, potrafi wydać milion złotych czy więcej, nawet czasami dolarów, bo ktoś mu coś fajnego pokazał. Natomiast kupowanie na rynku pierwotnym, tutaj zahaczę ten temat, no to jest często dwa, nawet trzy lata współpracy z klientem. No bo jest okres oglądania, lokalizacji, wybierania, mnóstwo zmiennych. To nie jest Polska, gdzie dużo, dużo łatwiej samemu nam sprawdzić. Nawet jak to są Mazury, to można pojechać. To jest jednak kraj, do którego się leci dziesięć dziewięć godzin. No więc trzeba mieć, wy, jakby wyczuć ten poziom zaufania, dać sobie czas na, na, na pozyskanie pewnej wiedzy. Potem mamy promesę, kwestie prawne, czasami budowa trwa dwa lata. Po drodze no, będziemy chcieli pewne rzeczy na przykład doprojektować, przeprojektować, pogadać z tym deweloperem, może będzie jakaś obsuwa, może będzie coś do zmiany, jakiekolwiek informacje. Potrzebny jest człowiek do trójstronnych rozmów na ten temat. Jak się kupuje przez kogoś tylko i wyłącznie na miejscu, no to znam to z autopsji, bo do nas zwracają klienci, że no tam ktoś im to pokazał, no i jakby tyle. No. Nie ma tej długofalowego budowania współpracy. My jesteśmy jedyną, śmieję się, że na świecie, ale jedyną polską firmą, która ma, e, która obsługuje polskojęzycznego klienta i ma biuro zarówno w Polsce, jak i w Dominikanie. Także ja biorę pełną odpowiedzialność w ramach obowiązującego prawa za to, co tam ci deweloperzy będą wyrabiać, to, co pokażemy. Także nie boję się tego, u mnie na LinkedInie jest cała historia, kim jestem, co do tej pory robiłem, jak te firmy wyglądają, co to były za brandy. Także Zapraszam jakby do sprawdzenia, z kim Państwo pracują.
Jak się zdobywa list polecający od konsula?
No, trzeba się wykazać przede wszystkim jakby pewną dynamiką, akurat to było w kwestii Polsko-Dominikańskiej Izby Gospodarczej, pomóc dominikańskim posłom w tamtym czasie dostać się do, do Polski, bo ja byłem częścią takiego przedsięwzięcia, czyli sprowadzania Polski, posłów dominikańskich na pierwszą historyczną wizytę w, w Polsce w ogóle, dyplomatów, we wrześniu otwierając Izbę Gospodarczą na Stadionie Narodowym dwunastego września dwa tysiące dziewiętnastego już, ale ten czas leci. No i no, nieposzlakowaną opinię u inwestorów największych w Dominikanie. I tutaj się pochwalimy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymaliśmy jedno bardzo fajne wyróżnienie i jedną nagrodę. Wyróżnienie od największego dewelopera w Dominikanie za byliśmy Międzynarodową Agencją Roku w kategorii Odkrycie Roku. No, pracowaliśmy na to po prostu odpowiednio dużo czasu, a startowali wszyscy. Jakby tam duzi gracze ze Stanów również są jakby na tym rynku, a jest drugi deweloper, który buduje najwięcej od strony Morza Karaibskiego i tu dostaliśmy nagrodę Międzynarodowej Agencji Roku za największą sprzedaż.
Mhm.
Jakby nie boimy się powiedzieć, że no mamy, mamy papiery na to, że potrafimy sprzedawać, doceniają nas i to gdzieś tam w stolicy słychać. No bo ja miałem okazję poznać panią prezydent stolicy, ministrów, e, utrzymuję kontakt z ludźmi, którzy tam e, interesują się Polską w Dominikanie. Jesteśmy dla siebie też egzotyką, no ale jakby no gdzieś tam po kroczku małym się, się ze sobą, że tak powiem, ze sobą e, zaczynamy bardziej kontaktować. No.
Jak się z wami skontaktować, jeżeli ktoś po tym odcinku chciałby dowiedzieć się jeszcze więcej szczegółów na temat inwestowania w Dominikanie?
Na naszą stronę internetową w w w kropka casa kreska dominicana kropka com, pisane oczywiście przez C, czyli w w w kropka casa kreska dominicana kropka com i tam na stronie na górze, po prawej stronie są linki do naszego YouTube'a, LinkedIna, Instagrama i TikToka, e, gdzie jest fajne, inwestycyjne i takie turystyczne mięcho. Zapraszam gorąco.
Pięknie. Dziękujemy za wasz czas. Widzimy się już niedługo. Andrzeju, dziękuję za rozmowę.
Dzięki serdeczne. Dowiedz się, dlaczego Dominikana może być dobrym pomysłem na zakup nieruchomości inwestycyjnej. Obserwuj nasz profil po więcej takich treści. Casa Dominicana. Pomagamy w zakupie nieruchomości.